Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś będziemy rozmawiali o słynnym polskim dziennikarzu Janie Pińskim, który zrobił karierę w internecie, zarówno w Polsce, jak i na całym świecie, na krytyce PiS, a w szczególności na ujawnieniu rzekomego faktu, że Jarosław Kaczyński jest homoseksualistą. Ten proces dotyczący zniesławienia Jarosława Kaczyńskiego, który Jarosław Kaczyński wytoczył Janowi Pińskiemu, toczy się od szóstego września. Ja już kiedyś na kanale o tym opowiadałem. Tutaj ten film, który tego dotyczył. Natomiast sprawa wygląda, drodzy Państwo, troszkę jednak inaczej. Dlatego, że to nie Jan Piński pierwszy ujawnił homoseksualizm Jarosława Kaczyńskiego, ale zrobił to właśnie, drodzy Państwo, Zbigniew Stonoga. W wywiadzie, który przeprowadziłem ze Zbyszkiem Stonogą, który znajdziecie Państwo tutaj na karcie u góry ekranu i na ekranach końcowych także, Zbyszek Stonoga mówił, że w tamtych czasach, czyli tam ileś lat temu, ujawnienie tego faktu spowodowało, że trafił do więzienia na dwa lata. Teraz Jan Piński przejął pałeczkę po Zbyszku Stonodze, robi karierę na krytyce PiS, dlatego że ludziom się wydawało, że ten fakt ujawniony przez Jana Pińskiego, który był tak naprawdę powtórzeniem tego, co już wcześniej zrobił Stonoga, było aktem dobra powszechnego. Kariera pana Jana Pińskiego naprawdę się rozwinęła w sposób niebotyczny, leciał hajs z jednej i z drugiej strony. Sprawa, którą wytoczył Jarosław Kaczyński Pińskiemu, to jest sprawa, która jest śmieszna i jest absurdalna, bo Jan Piński w gruncie rzeczy ma jedynie przeprosić Kaczyńskiego i zapłacić, z tego co pamiętam, dziesięć tysięcy złotych na jakieś cele charytatywne. Teraz już nie będę się akurat do tego odnosił. Także Jan Piński robi karierę na krytyce PiS, krytykuje PiS w zasadzie w każdym filmie na swoim kanale. Dzisiaj zaobserwowałem taki post, gdzieś tam opublikowany przez Pińskiego, w którym ludzie piszą, że to już jest po prostu kanał monotematyczny. Od rana do wieczora jest krytyka PiS. Dziennikarska krytyka PiS. Dodam jeszcze, że w tym poście pan Jan Piński prosi ludzi, prosi ludzi za wszelką cenę, żeby składali się na zrzutkę dla jego prawników, którzy mają go bronić przed oskarżeniami Jarosława Kaczyńskiego za zniesławienie. Ludzie piszą, chyba całkiem słusznie, no jak żeś kłapał jęzorem, no to teraz ponoś tego konsekwencje.
Jan Piński uważa, że jego udział w tak zwanym propagowaniu dobra we wspólnocie jest tak wysoki, że skoro on zrobił coś tak niebywałego i coś tak odważnego, że zdecydował się ujawnić homoseksualizm Jarosława Kaczyńskiego, który przecież tak bardzo szczuje na L G B T, to ludzie teraz powinni mu chyba postawić pomnik. Otóż nie, drodzy Państwo. Ktoś, ja uważam, że ktoś stoi za Janem Pińskim. Nie będę się oczywiście tutaj w te dywagacje teraz bawił, bo skoro Stonoga twierdzi, że trafił do więzienia za to, że zdemaskował homoseksualizm Jarosława Kaczyńskiego, a Jan Piński chodzi sobie na swobodzie i robi karierę na krytyce PiS, to coś z pewnością musi być na rzeczy. Do tego w tym wywiadzie, w którym przeprowadziłem ze Zbyszkiem Stonogą, którego oczywiście pozdrawiam tutaj serdecznie, Zbyszek stwierdził, że po wyjściu z więzienia próbował się z Jankiem kontaktować, no ale Janek mu powiedział, że słuchaj Zbyszek, no w tej sytuacji no nie chcę być z tobą kojarzony, bo sam rozumiesz, to będzie godziło w moje interesy. Zbyszek się podobno wkurwił i powiedział, że jest człowiekiem nieszczerym, zupełnie. Ale to już tego wszystkiego dowiecie się, drodzy Państwo, z tego wywiadu ze Zbyszkiem Stonogą. Bardzo ciekawy wywiad. Mimo wszystko, chociaż Zbyszek Stonoga myli się w milionie spraw, które porusza, ale jakby o tym dzisiaj teraz nie mówimy. Jan Piński robi karierę na krytyce PiSu. Od rana do wieczora leci PiS, po prostu młotek na PiS. Jest to dziennikarz. Jest to zrozumiałe. Ja też krytykuję wszelkie zjawiska zewnętrzne, a w szczególności, gdy są to zjawiska, które są patologiczne. U Jana Pińskiego na kanale, gdy ludzie mu piszą, że jest to, staje się to kanał monotematyczny, już wszyscy wiedzą w ogóle, co się dzieje tam za kurtyną, za tą maską PiSu. Ja w dwa tysiące piętnastym roku, zanim jeszcze rządy objął PiS, już przestrzegałem przed tym gnojowiskiem, które wyleje się na Polskę. W tamtym czasie Jan Piński jeszcze nie działał na arenie medialnej, tak jak to ma miejsce dzisiaj. Jan Piński jest dziennikarzem, krytykuje świat zewnętrzny, bardzo dobrze, że to robi. Ja nie mam nic absolutnie przeciwko temu, ale nie krytykuję na przykład L G B T, bardzo szkodliwego dla kultury zjawiska. Jest nieszczery nawet w tym względzie, czy w tym aspekcie, że krytykuje jedne patologie pojawiające się na scenie politycznej, a zostaje przy innych patologiach, żeby sobie oczywiście wrogów nie narobić. Nie krytykuje na przykład, a nawet popiera Jerzego Owsiaka. Zarówno organizacja mafijna Jerzego Owsiaka została założona poprzez działalność Służby Bezpieczeństwa, tak samo zresztą jak T V N. Tak to działało. Mówię o tym akurat w tym filmie, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Jest to dziennikarz yy, zależny od sytuacji, która akurat dzieje się w jego życiu. Akurat wiatr zawiał w ten sposób, że mógł zrobić karierę na krytyce PiS, ale nie krytykuje innych zjawisk, których piętrzy się naokoło. To jest takie, takie działanie, które powoduje, drodzy Państwo, że stajemy się więźniami własnego losu. Jak chorągiewka zawieje, tak my pójdziemy, tak my przelecimy. Cały czas jest PiS. Na tapecie mamy tylko i wyłącznie PiS. Kwestię tego, że Jarosław Kaczyński przejął wszystkie sądy na przykład, jak mówił Jan Piński w swoich tam filmach, wywiadach i tak dalej, i tak dalej, że prokuratura jest w rękach Jarosława Kaczyńskiego, kto zamknie Jarosława Kaczyńskiego, kto go może, nie wiem, jeszcze unieszkodliwi w inny sposób i tak dalej, i tak dalej. Sądy są, drodzy Państwo, w Polsce wolne, bo zasądzają wyroki, które godzą w tak zwane dobre imię politycznej poprawności PiSu, bo jeśli człowiek wychodzący na spotkanie z prezydentem, które zostało zorganizowane na rzecz jego kampanii prezydenckiej i przychodzi z transparentem, mamy idiotę za prezydenta, czy mamy durnia za prezydenta, bo takie sprawy w Polsce się odbywały i ten człowiek zostaje uniewinniony przez sąd za wygłaszanie krytyki politycznej, to to jednoznacznie oznacza oczywiście, że Jarosław Kaczyński nie ma władzy nad sądami. Chodzi o cały czas o tę iskrę, o wskrzeszanie tego, tej złości czy tej nienawiści w stronę oczywiście partii PiS, o której wiemy wszyscy, że jest to najbardziej szkodliwa partia w ogóle w dziejach świata. To jest budowanie jednostronnego, tendencyjnego, monotematycznego kanału, który opiera się jedynie na y, krytyce jakiegoś wybranego przez siebie szkodliwego zjawiska. Jeśli kanał, który prowadzi dziennikarz, nie skupia się na szeregu przeróżnych zjawisk na scenie politycznej, nie robi tego, to znaczy się, że z, z, z innymi szkodliwymi zjawiskami ma jakieś układy, czy ma jakieś powiązania. Pan Jan Piński robi sobie doskonałą karierę. Ma jeszcze drugi kanał historyczny, tylko problem pana Jana Pińskiego, który opowiada o historii czasem, bo niektóre filmy wysłuchałem, no żeby móc zrobić ten film, no to starałem się też posłuchać, co pan Jasiu ma do powiedzenia. On przestrzega oczywiście przed tym, żeby nie powtarzać błędów z historii.
No ale dlaczego pan Jan Piński jest głupi? To jest taka cecha wspólna w zasadzie ludzkiego gatunku, bo nie rozumie, skąd się bierze zło. On tego nie rozumie. On nie pojmuje tego po prostu, że możemy wyeliminować wszystkie błędy z historii, jakie się pojawiły i nie zdawać sobie sprawy z tego, że wywołamy nowy konflikt wskutek tego, że niewłaściwie się prowadzimy, że zło przyjdzie po prostu w nowej formie. U Janka Pińskiego, wielkiego autorytetu i specjalisty od mediów, od wizerunku i tam nie wiadomo czego jeszcze, publicysty, dziennikarza, historyka, dowiemy się tego, co się w historii wydarzyło, ale nie dowiemy się, drodzy Państwo, tego, skąd się bierze zło. Jest to taki niemy przekaz po prostu informacji historycznych, do których Jan Piński sobie dotarł i które przedstawia na swoim drugim kanale, na przykład także w kwestii wybuchu trzeciej wojny światowej. On nie rozumie nawet, z jakiego powodu wybuchają wojny. No jak się nie rozumie, z jakiego powodu wybuchają wojny, a zabiera się w, głos w sprawie wybuchu trzeciej wojny światowej, no to trzeba być człowiekiem niepoczytalnym. Ja zrobiłem film na, o Janku Pińskim i jego kwestii rozumienia aspektu wybuchu trzeciej wojny światowej, bo teraz o tym nie będę opowiadał, bo film musiałby trwać chyba z godzinę. Ten film z krytyką także Jana Pińskiego pojawił się na karcie u góry ekranu. Więc mamy postać Jana Pińskiego, który jest medialnym cwaniaczkiem, zarabia kasę na krytyce PiS, bardzo często mocno przesadzonej, nie zawsze, ale mocno przesadzonej, nie mającej związku z faktami. To, że zaprosił gdzieś tam do swojego programu pana Tymochowicza Piotra, o którym bardzo pochlebnie także wypowiadał się Zbyszek Stonoga, to nie zmienia w ogóle tego, że większość tych, nazwijmy to, rzeczy, które porusza na kanale, to jest odgrzewanie, czy wciąż podgrzewanie zupy, prawda, tego rosołu, żeby tą swoją własną pozycję utrzymywać na powierzchni, zarabiać na niej jak najwięcej, nie przyjmując absolutnie krytyki, która spływałaby na niego, tudzież nie zajmując się sprawami, które albo są nieprzyjemne dla niego samego, albo są nieprzyjemne dla jego mocodawców. Czy ja zamierzam obrażać pana Jana Pińskiego? Nie, to mi w ogóle nie jest potrzebne. Ja wypowiadam swoje stanowisko w tej sprawie. Wypowiadam, bo mam prawo wypowiedzieć się, decyduje o tym kwestia wolności słowa i także moje uwagi w kwestii działalności pana Jana Pińskiego, który nic nie wnosi absolutnie do e, kultury, Nic. On robi na tym po prostu doskonały interes. Dla niego sam fakt, że został przez Jarosława Kaczyńskiego wezwany przez sąd, to jest naprawdę świetna reklama. Świetna, wspaniała reklama. Tym bardziej, że jak wszystko na to wskazuje, nie poniesie żadnych konsekwencji swojego czynu. Dlatego ludzie tak reagują w stosunkowo zabawny, śmieszny sposób, żeby sobie oczywiście sam te koszty procesu opłacił, bo pan Jan Piński myśli, że działa na rzecz dobra. Jest to swego rodzaju taki utajniony szarlatan. Utajniony, no świetnie jest także przygotowany do tego. To nie jest tak, drodzy Państwo, że ja żywię jakąś zawiść, jeśli chodzi o kwestię powodzenia pana Jana Pińskiego na arenie internetowej, bo akurat mało mnie to obchodzi. Mnie interesuje prawda za wszelką cenę, a nie wlewanie ludziom do uszu jakichś trywialnych tam treści, szukanie medialnego szumu i także budowanie takiego napięcia wokół tego, że rozumie się scenę na przykład polityczną czy kulturową, albo jeszcze bardziej historyczną, gdy tym samym historia za chwilę zatoczy koło i zostaniemy zamknięci w nowożytnym obozie zagłady. O tym wam Jan Piński nie mówi na swoim kanale, bo on tego w ogóle nie wie, <laughs> nie, nie ma o tym pojęcia. Taki jest przenikliwy intelektualista z niego. A takie filmy na moim kanale znajdziecie. Kiedyś próbowałem pana Jana Pińskiego zaprosić na wywiad, ale Jan Piński powiedział, że nie ma czasu na to, żeby ze mną rozmawiać. No odpowiedział grzecznie, no ja to wszystko rozumiem, no bo po co było, zresztą... Mm, po co rozmawiać z twórcą kanału, którego po prostu popularność w internecie nie jest tak duża, jak w przypadku kanału, który ma tam te sto pięćdziesiąt czy sto siedemdziesiąt tysięcy subskrybentów. Drodzy Państwo, tego filmu nie chcę przeciągać, karierowiczów nie lubię. Jeśli się krytykuje, jak powiedziałem, jedne szkodliwe zjawiska, to z każdej strony, gdzie mamy do czynienia z tym obserwatorem, z tym okiem dziennikarskim, to należałoby krytykować wszelkie szkodliwe zjawiska, jakie się na naszej scenie pojawiają. A jeśli omija się Owsiaka szerokim łukiem, bo to, że Owsiak pomaga, oczywiście, no to to wszystko jest zrozumiałe. To jest zrozumiałe, drodzy Państwo. No, tyle wyciągnął, tyle zarobił. Tutaj film o Owsiaku, jeśli chcecie Państwo zobaczyć, co miałem w tej kwestii do powiedzenia. Więc jeśli tyle udało mu się z systemu wyciągnąć, to przy okazji trzeba także, trzeba także, drodzy Państwo, coś wspólnocie oddać. Było, był to świetnie przygotowany fortel Zorganizowany przez Służbę Bezpieczeństwa. A przypomnijmy także, drodzy Państwo, że Jerzy Owsiak był synem oficera Służby Bezpieczeństwa. Sprawę oczywiście zostawiam otwartą. Intuicje niech budzą się u Państwa do życia. Piszcie, co o tym sądzicie. A z mojej strony to wszystko. Kłaniam się nisko. Król Pustkowia, Jerzy Kaśków.